Zadanie 28. Rzucamy dwukrotnie symetryczną kostką do gry. Wyznacz prawdopodobieństwo otrzymania iloczynu oczek równego 6. Tutaj musimy skorzystać z klasycznej definicji prawdopodobieństwa. Najważniejsze definicje i wzory masz wypisane po prawej stronie tablicy w tych zielonych ramkach. Żeby wyznaczyć prawdopodobieństwo otrzymania iloczynu oczek równego 6, no to my musimy w pierwszej kolejności wyznaczyć liczbę zdarzeń sprzyjających. Ponieważ rzucamy tutaj dwukrotnie kostką do gry symetryczną, a przy jednym rzucie możemy otrzymać 6 oczek, może inaczej to powiem. Przy jednym rzucie możemy otrzymać 1 z 6 wyników. Natomiast rzucamy dwukrotnie, czyli otrzymujemy tutaj 6 razy 6. No bo za pierwszym razem możemy otrzymać 1 z 6 wyników i za drugim razem również 1 z 6 wyników. I te wyniki przez siebie mnożymy, czy liczbę tych wyników przez siebie mnożymy. Mamy tutaj 6 razy 6, czyli 36. Oznacza to, że liczba wszystkich możliwych zdarzeń jest równa 36. W drugim kroku musimy wyznaczyć liczbę zdarzeń sprzyjających. Zdarzeniem sprzyjającym w tym przypadku będzie taka sytuacja, w którym otrzymana liczba oczek będzie równa 6. No i tutaj sobie musimy wypisać, jakiego typu sytuacje to będą. Jeszcze raz. Wyznacz prawdopodobieństwo otrzymania iloczynu oczek równego 6. Iloczyn oczek, czyli będzie to wynik mnożenia. Oznacza to, że jeżeli za pierwszym razem wypadnie jedno oczko, no to za drugim razem musi wypaść 6 oczek, dlatego że 1 razy 6 to jest 6. Jeżeli za drugim razem wypadną dwa oczka, to za trzecim razem muszą wypaść już 3 oczka. Dlaczego? Bo 2 razy 3 to jest 6. Jeżeli za pierwszym razem wypadną 3 oczka, to za drugim razem muszą wypaść 2 oczka, dlatego że 3 razy 2 to jest 6. No i ostatni przypadek, w którym za pierwszym razem wypadnie 6 oczek, a za drugim razem w takim przypadku musi wypaść już jedno oczko, bo 6 razy 1 jest równe 6.
Inne przypadki nie dadzą nam iloczynu równego 6, więc musimy je wykluczyć. I zwróć uwagę, że mamy tutaj 4 możliwe zdarzenia, co oznacza, że liczba zdarzeń sprzyjających jest równa 6. No i w trzecim, ostatnim kroku możemy już wyznaczyć szukane prawdopodobieństwo i to szukane prawdopodobieństwo wyznaczamy z tego wzoru, który tutaj widzisz, więc my możemy sobie od razu podstawić do wzoru. Otrzymujemy tutaj 6 36, przy czym możemy, no właśnie, tutaj nie będzie to oczywiście 6 36, dlatego że liczbą zdarzeń sprzyjających jest liczba 4, czyli tutaj musimy zapisać czwórkę i tutaj również czwórkę, czyli szukane prawdopodobieństwo to jest 4 36. I teraz otrzymaliśmy taki ułamek, który możemy skrócić, dzieląc licznik i mianownik przez 2, dzięki czemu otrzymujemy tutaj 2 18. A w zasadzie ten ułamek mogliśmy skrócić, dzieląc zarówno licznik, jak i mianownik przez 4. No myśmy tego nie zrobili, podzieliliśmy przez 2, więc otrzymaliśmy 2 18 i teraz licznik i mianownik tego ułamka dzielimy przez 2, otrzymując 1 dziewiątą. No w zasadzie, tak jak powiedziałam, od razu mogliśmy to podzielić przez 4 licznik i mianownik. W zasadzie teraz już otrzymaliśmy odpowiedź. Odpowiedzią jest prawdopodobieństwo równe 1 dziewiąta. Co to znaczy? To znaczy, że przy dwukrotnym rzucie symetryczną kostką do gry prawdopodobieństwo otrzymania iloczynu oczek równego 6 wynosi 1 dziewiąta. Na temat rachunku prawdopodobieństwa mówię zarówno na moim blogu ilonabednarska.pl, jak również na moim kanale Matematyka Ilona Bednarska. Jeżeli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś tych materiałów, to koniecznie tam zajrzyj. Natomiast pamiętaj także o subskrypcji kanału, lajkowaniu filmów i dziel się materiałami ze wszystkimi osobami, które uczą się matematyki.